Są te trzy sektory i na przykład w sektorze jest publiczny, prywatny i pozarządowy.
Powiedzmy jakie, bo to nie wszyscy wiedzą.
To są jakby, tak się mówi, trzy sektory, więc jak mówimy publiczny, to na przykład może być samorząd, ale może być też, nie wiem, urząd dzielnicy, miasta, to może być, tak, to może być też ośrodek kultury, to może być ministerstwo, to ZUS, byśmy powiedzieli, że to jest ten pierwszy sektor.
Mhm. Czyli publiczny to jest? Mhm. Samorząd, czyli na przykład urząd dzielnicy, miasta, gminy. Wiesz, bo my znamy te pojęcia, ale nie, nie, nie dla wszystkich one są... Mhm.
Drugi sektor,
ZUS organizuje jakieś imprezy?
nie wiem, na pewno organizuje. Tak duża firma na pewno organizuje jakieś, wiesz, wewnętrzne, tak jest, integracje i tak dalej.
Wewnętrzne bankiety.
Drugi sektor to sektor prywatny, czyli wszystkie firmy prywatne. No nie wiem, dentysta też prowadzi działalność prywatną, sklep wielkopowierzchniowy, wielobranżowy to też działalność prywatna. Czy prawdopodobnie kolega, który nas nagrywa, też ma swoją działalność, prawda, bo nas nagrywa.
Tak.
I trzeci sektor to jest sektor pozarządowy i na szczęście on w Polsce pozarządowy.
I to oznacza właśnie stowarzyszenia, fundacja, tylko, nie ma innych form.
Stowarzyszenia, fundacje. Stowarzyszenia i fundacje. Wiesz co, prawdopodobnie w definicji trzeciego sektora mieszczą się też nieformalne e, jakieś związki, grupy e, mieszkańców.
Mhm. Bo są takie, też jakby dojdziemy pewnie do tego, ale są też takie konkursy, na których inicjatywa po prostu kilku mieszkańców może się, że tak powiem, skrzyknąć i bez sformalizowania się.
Dokładnie. Więc, więc coś, co nie jest jakby, coś, co jest pozarządową inicjatywą, nie jest instytucją, nie jest też taką firmą prywatną nastawioną na zysk, no to jest tym trzecim sektorem, czyli powiedzmy zorganizowanymi ludźmi po prostu.
Mhm. Mhm. Okej. Okej, ale to żebyśmy sobie powiedzieli, bo, bo wydaje mi się, że to jest mylące dla wielu ludzi, że ludzie jak słyszą fundacja, to myślą charytatywna, nie? Że to już muszą działać na rzecz biednych dzieci w Afryce na przykład, nie? Albo...
No jest tak, tak też, tak też myśli się o stowarzyszeniach.
Mhm. Tak, że stowarzyszenia też są po to, żeby tam kultywować i...
Dokładnie. Z drugiej strony właśnie na przykład w, mówiąc trzeci sektor fundacje, myśli się o tych biednych dzieciach w Afryce, a o stowarzyszeniu, że nie może zarabiać.
Mhm.
A może, prawda?
Mhm. Znaczy, po, powiedzmy sobie wprost, że obie te formy, czyli fundacje i stowarzyszenia, to są po prostu byty prawne, w ramach których można prowadzić jakieś działalności, tak?
Podobnie tak jest i o to chodzi.
Tylko jakby na innych zasadach niż, niż prywatna firma.
Jeśli... Dlaczego my założyliśmy stowarzyszenie te już osiem lat temu?
Mhm.
No właśnie dlatego, żeby nam było łatwiej działać, bo pierwszymi naszymi krokami to było e, oczywiście po walnym zgromadzeniu członków e, i wypełnieniu dokumentów pobiegliśmy do sądu, żeby się zarejestrować.
Mhm.
Jeśli przychodzimy na rozmowę do dyrektora teatru czy dyrektora instytucji, To mówimy dzień dobry, on patrzy jakieś młokosy w ogóle, kto to jest, ty mu dajesz swoją wizytówkę i mówisz, że jesteś ze stowarzyszenia.
Że jesteś prezesem stowarzyszenia.
Ja, prezesem nawet, prezes na wizytówce. Jest strona internetowa, czy dzisiaj to może być Facebook, ale on może cię sprawdzić w internecie.
Mhm. Mhm.
Nie, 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 nie przychodzę, dzień dobry, ja jestem Michał Jóźwiak, no ale zawsze jest to pytanie.
Nie jesteś już Janem Kowalskim, który przychodzi.
Też zac- zacząłeś od tego rozmowę.
Chciałbym pana scenę.
Powiedz, skąd jesteś, co robisz, nie?
Mhm.
No to mógłbym powiedzieć, no jestem Michał Jóźwiak, no urodziłem się na Mokotowie, teraz mieszkam na Białołęce i lubię gotować, nie? No jednak nie...
Kontekst zawodowy, to od razu ty zareagowałeś, mówiąc, rozumiem, że pytasz o zawodowe, tak.
<laughs> Więc przychodząc na rozmowę potem do jakiegoś partnera, jak jest się młodym artystą, no to dużo łatwiej jest powiedzieć, a tu prowadzę wytwórnię czy coś, więc są takie formy organizacyjne, których można się złapać.
Mhm. Okej, skąd można y, czerpać wiedzę? W sensie, powiedzmy, że teraz ktoś nas słucha i myśli sobie, kurczę, faktycznie, zamiast biegać gdzieś tam i próbować pozyskać kasę sam, to się dogadam ze znajomymi, założymy stowarzyszenie, czy założymy fundację, ale nie wiem, jakie stowarzyszenie, czy właśnie to w trzy osoby, czy w piętnaście. Skąd można wziąć y, informacje na ten temat?
Jeśli ktoś by, tak, z Wikipedii, ale jest, jeśli chodzi o sektor pozarządowy, to świetna strona N G O kropka P L i to jest skarbnica wiedzy, jeśli chodzi o N G O, czyli Non-Governmental Organizations, czyli
Oprócz klasycznie z Wikipedii. Tak? Mhm. Co oznacza skrót N G O? Okej, czyli
nierządowe organizacje, poza, organizacje pozarządowe, bo funkcjonują dwa skróty, jeśli us-, usłyszycie, że N G O
pozarządowa organizacja, jakby w polskim. Po polsku byłoby pro.
Pro, tak, tak, pozarządowe, dokładnie, organizacje.
Pozarządowe. <laughs>
Także N G O kropka P L, świetna strona i myślę, że też stamtąd braliśmy swoją wiedzę, jeśli chodzi o zakładanie.
Już wtedy, czyli to już jakby funkcjonowało, tak?
Tak, bo to strona funkcjonuje bardzo dużo.